Chcemy dziś przedstawić Stanisława Grzesiuka, legendarnego barda warszawskiej ulicy. Trzymam w ręce książkę, pierwszą biografię tego syna przedwojennego Czerniakowa, napisaną przed, przez dziennikarza Bartosza Janiszewskiego. Widzę, że biblioteka również tą książkę tutaj w posiadaniu ma.
Przygotowała się. Przygotowała się.
Książka ta jest o Grzesiuku, który żył radośnie, niezależnie od tego, jak mocno los go poniewierał, a poniewierał bardzo. Najpierw na biednym, przedwojennym Czerniakowie, potem w piekielnych obozach koncentracyjnych, a jeszcze później w sanatoriach i szpitalach dla gruźlików. Mimo złego losu wszędzie był królem życia. Sam Stanisław Grzesiuk o sobie mówił, że nie jest pisarzem, a napisał trzy książki, które przeczytało kilka milionów Polaków. Mówił, że nie jest muzykiem, a nagrał dziesiątki piosenek, w których ocalił od zapomnienia klimat przedwojennej Warszawy. Losy postaci międzywojennego Czerniakowa, które przeżywały miłości, zazdrości, młodzieńcze rywalizacje, cwaniactwo, bójki między bandami, ucieczki, kradzieże, a nawet zabójstwa, no to właśnie treści większości piosenek śpiewanych przez Grzesiuka. W takich przecież okolicznościach dorastał Stasiek z Czerniakowa, który pomimo pokus łatwego życia pamiętał słowa ojca. Boso idź, synu, ale w ostrogach. Podobno już jako młody człowiek Stasiek śpiewał ówczesny przebój. Ach, jak przyjemnie. Pamiętacie Państwo tę piosenkę?
Jak można się nudzić, jak można marudzić, że świat jest smutny, że jest źle, nie rozumiem, nie. Jak można faktycznie na świecie jest ślicznie, niech ten, co gdera, przyjdzie tu, a ja powiem mu. Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Ach, jak przyjemnie, radosny płynie śpiew, że szumi, szumi woda i młoda szumi krew. I tak uroczo, tak ochoczo serce bije w takt, gdy jest pogoda, szumi woda, tak nam mało brak do szczęścia. Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal.